Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki. Będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa kolejny program, taki mini webinar, możemy to tak nazwać. Będzie to czwarty z czterech programów, które przygotowaliśmy jako telewizja Comparic dwadzieścia cztery T V na ten czas taki nieco mniejszej aktywności w naszej telewizji w okresie po świętach Bożego Narodzenia, ale jeszcze przed Nowym Rokiem. Oczywiście pewnie znajdą się też tacy, którzy ten materiał będą oglądać już po rozpoczęciu nowego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No niemniej jednak to materiał, w którym będziemy podsumowywać rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Po podsumowaniu debiutów na parkiecie NewConnect, na parkiecie głównym Giełdy Papierów Wartościowych, po no, odcinku, w którym opisywałem dla Państwa to, co wydarzyło się na Giełdzie Papierów Wartościowych, z kolei na parkiecie głównym w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym przyszła pora na parkiet małej giełdy, na parkiet NewConnect. No i co w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na małej giełdzie się wydarzyło? Przede wszystkim ten rok przebiegał pod znakiem zdecydowanego, zdecydowa-, zdecydowanego, powtórzę jeszcze raz, nie bez powodu, spadku obrotów i aktywności inwestorów na parkiecie małej giełdy. Pokażę też podczas tego programu spadek procentowy w porównaniu z rokiem dwa tysiące dwudziestym, jak inwestorzy zaczęli może nie tyle omijać, co no, brakowało tego ruchu spekulacyjnego na walorach wybranych spółek. Od czasu do czasu jakiś większy ruch się pojawiał przy wzmożonych obrotach. Przede wszystkim taka jedna spółka, o której za moment Państwu powiem, spółka M P A Y, która notowała bardzo dynamiczne wzrosty w końcówce dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przy wysokich obrotach. Ale gdybyśmy mieli to zestawić z rokiem dwa tysiące dwudziestym, no to tutaj aż tak dużego ruchu nie było, aż tak wielu podmiotów, które równolegle notowałyby jakieś wysokie obroty na parkiecie małej giełdy nie było. Wielu analityków, gdybyśmy słuchali różnych wystąpień, czy to w drugim, w trzecim, czy nawet na początku czwartego kwartału już powtarzało, że to ten czas, kiedy ruch na parkiecie NewConnect ponownie się pojawi, ruch spekulacyjny, który też ściągnie nowych inwestorów, czy to tych, którzy mają już jakieś doświadczenie z rynkiem akcji, z rynkiem inwestycyjnym, czy też taki nowy narybek, jak to się mówi, czyli inwestorów, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z inwestycjami, a często właśnie parkiet NewConnect jest tym miejscem rozpoczęcia przygody Przede wszystkim dla tych mniej doświadczonych, którzy nie mają też jakiegoś bagażu wiedzy, dlatego że patrząc na zmiany procentowe, które są odnotowywane codziennie na wybranych spółkach, często dwucyfrowe wzrosty, dwucyfrowe spadki, no ten parkiet jest pewnie bardziej atrakcyjny z punktu widzenia też możliwego szybkiego zarobku. No ale jak wiemy, szybki zarobek w krótkim terminie wiąże się także z dużym ryzykiem. Mniejszy potencjalny zarobek to mniejsze ryzyko inwestycyjne, większy potencjalny zarobek to większe ryzyko inwestycyjne, większe ryzyko także poniesienia dużej, większej straty. No jeżeli już mówimy o stratach, NewConnect Index, indeks zrzeszający spółki z parkietu małej giełdy, stracił w całym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku blisko dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia cztery przecinek osiemdziesiąt dziewięć setnych procenta. Te pozostałe zmiany procentowe w tym zestawieniu to zmiany poszczególnych głównych indeksów z parkietu głównego giełdy papierów wartościowych. No i tutaj widać dokładnie, jaką mamy dysproporcję, dynamiczny wzrost, dwucyfrowe wzrosty na głównych indeksach zrzeszających spółki z parkietu głównego G P W w porównaniu ze sporym dwucyfrowym spadkiem, prawie dwudziestopięcioprocentowym parkietu NewConnect. Jeżeli chodzi o spółki te ze skrajną zmiennością, czyli z najwyższymi wzrostami, a także z najmocniejszymi spadkami, trzeba tutaj powiedzieć o następujących podmiotach. M P A, którego już dziś wspomniałem, spółka, która przede wszystkim końcówkę roku zaliczy do bardzo udanych, koniec końców czterysta siedemdziesiąt dziewięć i siedemnaście setnych procenta na plusie. M P A to dostawca rozwiązań w zakresie płatności mobilnych. Flagowym produktem spółki jest aplikacja M P A, która umożliwia między innymi zakup biletów choćby do komunikacji miejskiej czy do kolei. M P A bardzo dynamicznie rósł w końcówce roku, a dodatkowo obroty były bardzo wysokie. Bywały sesje, gdzie M P A decydował nawet o osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach obrotu skumulowanego z całej małej giełdy. Tutaj cegiełkę do tego sukcesu, niewątpliwie sukcesu przynajmniej w krótkim terminie M P A dołożył jeden z bardzo znanych inwestorów, bardziej spekulantów, Rafał Zaorski, który no, w końcówce roku streamował na YouTube swoje poczynania traderskie i przy okazji no, miał takie postanowienie, że połowę dziennego zysku przeznacza na kolejny, podczas kolejnej sesji na zakup akcji M P A po każdej cenie na otwarciu. No i być może właśnie zasięgi tego, tego pana połączone właśnie z perspektywami M P A, no bo te, nie ukrywam, że są spore, doprowadziły właśnie do tych skokowych, dynamicznych wzrostów na walorach, ale czy te wzrosty rzeczywiście będą kontynuowane? Ciężko powiedzieć, a biorąc pod uwagę to chyba najstarsze giełdowe powiedzenie, tak szybko często jak wzrosty następują, mogą następować również spadki.
M P A Y pokazał też się z tej nieco gorszej strony, przede wszystkim już w samej końcówce roku, w ostatnich dniach, podczas ostatnich sesji, kiedy to kurs spadał o kilkadziesiąt procent łącznie. Oczywiście do tego punktu bazowego, punktu wyjścia, z którego te wzrosty się zaczęły, jeszcze sporo brakuje. Ten jeszcze ta ilość procent, która pozostała nam na plusie, jest bardzo duża, największa na NewConnect. Niemniej jednak no, te słabsze sesje pokazały, że to nie jest tak, że tylko i wyłącznie na giełdzie się zarabia, spółki bez końca drożeją. Kolejną spółką jest spółka V I, spółka technologiczna zajmująca się wspieraniem usług call center. Specjalizuje się we wdrażaniu technologii głosowych w automatycznej obsłudze klienta. Również bardzo wysoki wzrost na poziomie ponad trzystu osiemdziesięciu procent, jak najbardziej robi wrażenie. W ostatnim czasie myślę, że nie tylko ja, ale podejrzewam, że większa część z osób, które nas w tym momencie gdzieś słuchają, miała przyjemność usłyszeć w słuchawce swojego telefonu właśnie automatyczną sekretarkę, automatyczną obsługę, czy to dzwoniąc do jakiegoś urzędu, czy dzwoniąc nawet do jakiejś pojedynczej firmy, firmy działającej w no, najróżniejszych tak naprawdę sektorach. W ostatnim czasie jest taki trend, taka tendencja, że rzeczywiście ubywa w mojej opinii etatów, etatów tych takich czysto ludzkich, a właśnie osoby fizyczne są zastępowane w call center właśnie przez automatyczną obsługę klienta. Jedni takie rozwiązanie doceniają, inni na nie narzekają, mówiąc, że ciężko tak naprawdę załatwić sprawę i nic nie zastąpi takiego kontaktu telefonicznego już z żywą osobą, żadna sztuczna inteligencja. No tutaj opinie są podzielone, ja też nie będę swojej opinii może już tutaj przytaczał. Niemniej jednak działalność spółki, właśnie ta, która wspiera usługi call center, została mocno dostrzeżona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i ten wzrost robi no, spore wrażenie. Były spółki, które radziły sobie oczywiście też słabiej. Po drugiej stronie mamy Cherry Peak Games, spółka gamingowa, spółka, która tworzy, wydaje i dystrybuuje gry komputerowe na wszelkie wiodące platformy iOS, Android, macOS, Sony PlayStation cztery czy Xbox One. Ta spółka no, zanotowała ponad siedemdziesiąt dwa, prawie siedemdziesięciotrzyprocentową przecenę i tak jak w zestawieniach, kiedy w poprzednim odcinku porównywaliśmy sobie poszczególne indeksy W I G czterdzieści, S W I G osiemdziesiąt, W I G dwadzieścia czy W I G choćby i spoglądaliśmy na ich składowe, tam spółki gamingowe pojawiały się często, niejednokrotnie, właśnie raczej nie po stronie tych z największymi wzrostami, a właśnie po stronie największych spadków. Nie zabrakło również takiej spółki na parkiecie NewConnect. Słaba końcówka roku na, dla spółek gamingowych. Początek był całkiem niezły, ale te ostatnie miesiące wypadły raczej słabo. Natomiast najsłabiej na całym parkiecie małej giełdy pojawiła, poradziła sobie spółka Wabun, która straciła ponad siedemdziesiąt osiem procent, dokładnie siedemdziesiąt osiem procent i dwadzieścia pięć setnych procenta. Wabun to producent kosmetyków firmowanych przez celebrytów Radosława Majdana i Małgorzatę Rozenek. No, jak widzimy, walory nie cieszyły się zbyt dużą popularnością, choć może popularnością się cieszyły, bo bywały sesje, gdzie te obroty były nawet na poziomie kilkuset tysięcy złotych. Ktoś powie, przecież to bardzo niskie obroty, ale ja powiem, że to parkiet NewConnect i tutaj takie obroty, gdyby były utrzymywane z sesji na sesję w dłuższym okresie czasu, byłyby w moim, w mojej opinii na pewno dostrzeżone przez inwestorów pod kątem tego, że coś rzeczywiście się na walorach danej spółki dzieje, bądź będzie dziać w przyszłości, skoro obroty są na takim poziomie. To nie parkiet główny, gdzie są spółki, które notorycznie z sesji na sesję notują obroty na poziomie kilkunastu czy kilkudziesięciu milionów złotych. Tutaj obrót taki stały na poziomie kilkuset tysięcy złotych jest w mojej opinii mile widziany przez akcjonariuszy, więc Cherry i Wabuny z mocnymi spadkami, ale no oczywiście przy wzrostach M P V, no to te spadki też nie robią, myślę, aż takiego wrażenia, choć z drugiej strony, no gdybyśmy mieli na to spojrzeć już tak inaczej, spadek nie może przekroczyć stu procent w przypadku oczywiście rynku, rynku akcji, bo jeżeli inwestujemy z dźwignią finansową na rynku Forex, choćby nawet no, w zależności też od pewnych ustaleń, od ustaleń danego konta, no te spadki mogą przekraczać sto procent. Trzeba będzie czasem nawet dopłacić do zainwestowanego kapitału, natomiast na giełdzie no, nie można stracić więcej niż sto procent, a zyskać zdecydowanie więcej niż sto procent jak najbardziej można. Zobaczmy na sytuację na wykresie NewConnect Index, indeks, który został przeceniony o jedną czwartą w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy, notuje dynamiczne odbicie w samej końcówce, w samej końcówce roku. Natomiast no, to odbicie przy skali spadków nie wygląda jeszcze zbyt imponująco. Celowo dodałem słowo jeszcze, bo nie jest to powiedziane, że oczywiście tutaj możemy mówić o optymalizacji podatkowej i innych, innych rzeczach, ale nie jest to powiedziane, że to odbicie nie będzie jeszcze kontynuowane, choć ciężko szukać jakichkolwiek przesłanek. Ciężko szukać w ciągu całego dwa tysiące dwudziestego roku jakiejś dynamiczniejszej, bardziej dynamicznej próby odbicia. No może tutaj taka jedna, która została zainicjowana w okolicach dziewiętnastego dwudziestego maja, kiedy to indeks NewConnect, indeks rósł z okolic czterystu siedemdziesięciu punktów do pięciuset dziewięciu. Niemniej no jest to wzrost na poziomie raptem dziesięć procent, co przy tych sporych spadkach nie robi aż tak dużego wrażenia. Kilka prób było podejmowanych. Mówiliśmy w połowie roku o okolicach pięciuset punktów, o poziomie, który być może zatrzyma spadki. Spadków nie zatrzymał, no może na moment tylko ten poziom pięciuset punktów się bronił. Później mówiliśmy podobnie o okolicach czterystu punktów, no może nie później, bo to już sama końcówka roku tak naprawdę. Nieznaczna, nieznaczna próba obrony czterystu punktów, no ale widzimy, jak to się skończyło. Na ten moment zakończona niepowodzeniem. Swoją drogą pewnego rodzaju powtórkę z rozrywki mamy tutaj na NewConnect Index. Poziom pięciuset złotych, kiedy został wyłamany, obserwowaliśmy spadek jeszcze o kolejne kilka procent, a następnie obronę i powrót do poziomu nieco powyżej pięciuset punktów. Z czterysetką jest podobnie.
Wyłamanie, próba powrotu w okolice, być może jeszcze nawet powyżej czterystu punktów wkrótce na NewConnect Index się znajdziemy. No ale wiemy, co działo się w przypadku testu pięciuset. Próba odbicia trwała dosłownie kilkanaście sesji, a następnie wróciliśmy do spadków. Jak będzie tym razem, jak będzie w przypadku obrony czterystu punktów, na ten moment za wcześnie, żeby powiedzieć, ale nie ma żadnych sygnałów mówiących o tym, że ten trend w krótkim terminie miałby się zakończyć, a te dwie, trzy wzrostowe sesje, ostatnie sesje w roku wyglądają dobrze, ale to jeszcze zbyt wcześnie, żeby już definitywnie tutaj mówić o tym, że do wzrostów na parkiecie NewConnect powrócimy. Patrząc w nieco szerszym kontekście, no tu sytuacja nie wygląda aż tak źle. Zobaczmy ten dynamiczny rajd wzrostowy całej małej giełdy, kiedy NewConnect Index zyskiwał ze stu dziewięćdziesięciu punktów do mniej więcej sześciuset trzydziestu. Jest to skala wzrostu na poziomie mniej więcej dwustu trzydziestu dwóch do dwustu trzydziestu trzech procent w ciągu dosłownie no, dziewięćdziesiąt pięć słupków to dziewięćdziesiąt pięć sesji, sto trzydzieści dziewięć dni kalendarzowych, więc no, można powiedzieć, że jakieś cztery, niecałe pięć miesięcy i tak dynamiczny wzrost na parkiecie NewConnect. Korekta przyjść musiała, no i ta korekta cały czas, można powiedzieć, trwa, trwa już właśnie od końcówki lipca dwa tysiące dwudziestego do teraz, czyli już ponad rok. No i w trakcie tej korekty NewConnect Index straciły ponad czterdzieści dwa procent, choć gdybyśmy sobie spojrzeli na ten już pułap, który mamy na zakończenie roku, no to jest to spadek trzydziestoośmioprocentowy, nieco mniejszy, no ale, ale no na ten moment, tak jak wspomniałem, przesłanek do odbicia nie ma. Może się okazać, że takim punktem docelowym, do którego te spadki przed jakąś tam próbą ewentualnego odbicia całego parkietu NewConnect będą zmierzać, to okolica trzystu dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech punktów, czyli okolica poziomów z początku dwa tysiące dwudziestego roku, jeszcze sprzed wybuchu pandemii koronawirusa. Od tego poziomu nie dzieli nas już jakiś duży dystans. Patrząc na ten dołek z końcówki grudnia, jest to około jedenaście do dwunastu procent, no więc ten spadek wcale nie musi być jakiś bardzo duży, abyśmy rzeczywiście do tego pułapu doszli, aby lwia część, bo to około dwie trzecie wzrostu odnotowanego właśnie po odnotowaniu dołku, dołka na wykresie z koronawirusowej bessy zostały te właśnie wzrosty no, zweryfikowane i w dużej części już oddane. Jeżeli chodzi o porównanie indeksu NewConnect Index z pozostałymi indeksami, już tym razem z parkietu głównego, no nie wiem, czy można tak zestawiać, można porównywać, ale z drugiej strony dlaczego nie? Ten wykres bez NewConnect Index widzieliście Państwo w ostatnim naszym materiale, no i widzimy te wzrosty dwucyfrowe na głównych polskich indeksach z parkietu głównego, no a parkiet NewConnect zdecydowanie, zdecydowanie odstawał i odstawał coraz mocniej. To nie była jakaś stała różnica na poziomie kilku, kilkunastu procent, tylko widzimy, że ta różnica się zwiększała nawet w końcówce roku przy korekcie na głównych indeksach z parkietu głównego G P W parkiet NewConnect tracił jeszcze mocniej, więc ta, nazwijmy to w cudzysłowie kolokwialnie, paszcza była coraz bardziej tutaj rozwarta, co widzimy na załączonym, załączonym obrazku. Jeżeli chodzi o indeks NewConnect Index, Trzeba powiedzieć jeszcze pokrótce o spółkach tych, które mają największy udział w indeksie, największy wpływ na indeks. Na pewno należy wyróżnić Farm pięćdziesiąt jeden, spółkę gamingową z udziałem na poziomie siedem i sześć dziesiątych procent, dalej COLUMBUS pięć i sześć procent udziału, Scope Fluidics, Bloober nieco ponad cztery procent. No i te spółki mają za sobą słaby rok, słabą końcówkę roku. Przede wszystkim Farm pięćdziesiąt jeden wyłamywał okolice sześćdziesięciu, później pięćdziesięciu złotych. COLUMBUS Energy po informacji o dużej emisji spadły z okolic trzydziestu złotych. Wcześniej jeszcze ten spadek był większy, bo przecież za jedną akcję Columbusa płaciliśmy w dwa tysiące dwudziestym roku nawet ponad sto złotych. No a w tym roku kończymy na poziomie osiemnastu złotych, a był nawet poziom w okolicach piętnastu szesnastu złotych za jedną akcję. Scomfluidics również przecena kilkudziesięcioprocentowa, jeszcze w porównaniu z poziomem sprzed kilku miesięcy. Słabsza postawa spółek gamingowych, Bloober, Forever, Forever Entertainment, Hubtech z mocną korektą dawny, dawna Boruta Zachem, choć tutaj akurat mamy dwudziestoprocentowe odbicie w ostatnim czasie ze względu na informację o przejściu, możliwym potencjalnym przyszłym przejściu na parkiet główny giełdy papierów wartościowych. Kurs odbił z czterdziestu groszy do prawie pięćdziesięciu. Mocna przecena na J R Holding, to też ostatnie kilka tygodni. Biomaxima radzi sobie no nie najgorzej w ostatnim czasie, ale kurs też został mocno przeceniony i już daleko, daleko z tyłu zostają te zdecydowanie wyższe pułapy, jeszcze powyżej pięćdziesięciu złotych z momentu, kiedy te spółki właśnie covidowe, między innymi Biomaxima, radziły sobie lepiej. W tym roku na parkiecie NewConnect zadebiutowały trzydzieści dwie spółki. Nie będę teraz o tych debiutach mówił, dlatego że nagrałem osobny materiał, w którym właśnie przez chyba ponad trzydzieści minut mówiłem tylko i wyłącznie o tych debiutach na parkiecie NewConnect i każdą pojedynczą spółkę pokrótce w ciągu kilkudziesięciu sekund dla Państwa analizowałem na wykresie. Zachęcam do odszukania tego materiału, on oczywiście dostępny jest na kanale Comparic Rynki. Jeżeli chodzi o sam NewConnect Index, tutaj szybkie jeszcze zestawienie, porównanie M P I V to te spółki, o których mówiłem, z największym wzrostem, ale idąc dalej, Medianpol plus trzysta dwadzieścia procent, Apanet dwieście czterdzieści osiem procent, tyle samo mniej więcej Binary, Malkowski dwieście czterdzieści trzy procent, Arena kropka P L, czyli taki nazwijmy to, nazwijmy to mniejszy Allegro, również sklep internetowy dwieście dwadzieścia dwa procent na plusie, Ekopark czy Carlson w okolicach dwieście procent na plusie. Natomiast najsłabiej w tym roku poradziły sobie walory Cherry Pick Games, Wabun, to o tym mówiłem już, Shopwork minus siedemdziesiąt procent, niewiele Shopwork odstaje od tych dwóch spółek, Advertigo minus prawie siedemdziesiąt procent, Geotrans z siedemdziesięcioprocentową przeceną, Detalion Games minus sześćdziesiąt dziewięć procent, Polyslash, kolejna spółka gamingowa z prawie siedemdziesięcioprocentowym spadkiem. COLUMBUS Energy straciła sześćdziesiąt siedem procent w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Bardzo słaby rok dla Columbusa, bardzo słaby rok dla spółek działających w sektorze O Z E, odnawialnych źródeł energii. Novavis, tutaj kolejna spółka z tego sektora minus sześćdziesiąt sześć procent, O Z E Capital minus sześćdziesiąt pięć procent, a zatem nie tylko COLUMBUS z tego sektora, Fotowol tutaj dalej radził sobie słabo. Solarinow, no tutaj akurat nie trzeba dużo szukać, ale kolejne spółki nam się tutaj wyłaniają jak grzyby po deszczu, po też ciepłej nocy jesiennej. No i cały właśnie ten rok dla sektora O Z E wyglądał bardzo słabo, nie tylko na parkiecie NewConnect, ale także na parkiecie głównym Giełdy Papierów Wartościowych. No zobaczmy, jak to wyglądało z punktu widzenia obrotów. Początek roku nie wskazywał na to, że będziemy odnotowywać spore spadki obrotów, ale z drugiej strony, no tutaj pamiętajmy o tym odniesieniu do roku dwa tysiące dziewiętnastego, wtedy pierwsze, dwa tysiące dwudziestego oczywiście, wtedy pierwsze trzy miesiące, no może poza połową marca, wyglądały, nazwijmy to, normalnie. Te pierwsze dwa miesiące, styczeń, luty, możemy zestawiać z końcówką dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z punktu widzenia obrotów, obroty w okolicach trzystu do czterystu milionów złotych, właśnie obroty miesięczne, sumaryczne z wszystkich spółek. Natomiast no, później ta zmienność znacznie wzrosła. Wzrosły, wzrosło zainteresowanie parkietem NewConnect inwestorów już po wybuchu pandemii koronawirusa. Inwestorzy, tracąc duże pieniądze na parkiecie głównym, szukali perełek inwestycyjnych na parkiecie małej giełdy NewConnect. Wiemy przecież te spółki covidowe, które mocno drożały. Pamiętamy te wzrosty na Medcampie, bodajże był to przez moment nawet dziesięć tysięcy procent w roku dwa tysiące dwudziestym. No i stąd też te obroty na początku dwa tysiące dwudziestego były niskie, a na początku dwudziestego pierwszego były bardzo wysokie, bo mamy tutaj wzrosty ponad stuprocentowe rok do roku, ale już kolejne miesiące po wybuchu pandemii w dwa tysiące dwudziestym z wysokimi obrotami na NewConnect, ale z bardzo niskimi, malejącymi, to też trzeba powiedzieć, obrotami na parkiecie NewConnect w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, stąd też te kilkudziesięcioprocentowe, nawet dochodzące do prawie dziewięćdziesięciu procent, tu akurat mamy miesiąc lipiec, spadki obrotów sumarycznych właśnie miesięcznych. Jeżeli chodzi o obroty sesyjne na parkiecie NewConnect, jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku obserwowaliśmy obroty nawet przekraczające poziom stu dwudziestu milionów złotych. Pamiętamy spółkę Innogen, która nawet generowała obroty w okolicach siedemdziesięciu do osiemdziesięciu milionów złotych w trakcie jednej sesji. No a w tym roku już to wyglądało zdecydowanie słabiej. Końcówka roku obroty na poziomie kilkunastu milionów złotych, obroty sesyjne. No tutaj M P A Y mocno podbił te obroty w grudniu przede wszystkim. To jeszcze nam się pokaże pewnie gdzieś na początku roku. Będę te, dla, te dane dla Państwa już zamieszczał i w artykule, i może w jakimś materiale też, też wideo. Ten grudzień może być całkiem niezły, ten spadek może nie być aż tak duży, no ale to jedna spółka, ale patrząc już tak średnio, gdyby usunąć obserwacje odstające z tej analizy, no to te ostatnie miesiące, druga połowa dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wygląda słabo, wygląda słabo na parkiecie NewConnect. No i teraz pytanie na koniec, co może przynieść rok dwa tysiące dwudziesty drugi i czy jest szansa na powrót zainteresowania parkietem NewConnect? Wydaje mi się, że żeby tak się stało, potrzebujemy słabej postawy parkietu głównego giełdy papierów wartościowych. Potrzebujemy jakiegoś, nie chcę mówić krachu, ale może jakiegoś kryzysu, może jakiegoś mocniejszego spadku, tąpnięcia na giełdach, bo nie chce mi się wierzyć w to, że równolegle dobrze będzie radził sobie parkiet główny giełdy papierów wartościowych i parkiet NewConnect. Jeżeli dobrze będzie radził sobie parkiet główny giełdy papierów wartościowych, no to raczej inwestorzy tam będą szukać swoich okazji inwestycyjnych, ewentualnie jakieś pojedyncze spółki z parkietu NewConnect będą się wybijać. Natomiast w sytuacji, gdyby doszło do słabej postawy parkietu głównego, w mojej opinii jest szansa na to, że inwestorzy będą próbować rekompensować sobie duże straty na portfelach inwestycyjnych właśnie na parkiecie NewConnect i przy okazji NewConnect Index może na tym scenariuszu zyskać, choć to też nie jest tak jeden do jednego, bo żeby NewConnect Index nagle zaczął nam odbijać, no to potrzebujemy wzrostu na tych spółkach, które mają największy udział, największy wpływ na indeks: Farm pięćdziesiąt jeden, COLUMBUS, Cofluidics, Bloober, Forever Entertainment, choć oczywiście tutaj jest ten ruch rozdrobniony, ale też parkiet NewConnect i to też historycznie możemy to potwierdzić, bo tak po prostu było. No jeżeli załóżmy rusza gaming, no to tych kilkadziesiąt spółek gamingowych z parkietu NewConnect porusza się w takim podobnym kierunku. Kilka, powiedzmy dwie, trzy z dwudziestu załóżmy, gdybyśmy akurat taki koszyk sobie wybrali, radzą sobie słabiej, są w okolicach zera, nieznacznie tracą, a pozostałe mocno zyskują na wartości. Stąd też te trendy są obecne na parkiecie NewConnect. Jeżeli kapitał wróci na NewConnect, no to jest duża szansa na to, że rzeczywiście cała mała giełda ponownie zyska, ponownie gdzieś tam jej popularność wzrośnie. Na ten moment nie ma żadnych sygnałów, żeby tak miało się wydarzyć. No i pytanie, czy tak się wydarzy na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W mojej opinii nie, w mojej opinii ciężko, ciężko wyznaczyć taki czas, kiedy tak może się stać. Ja jedyne, co mogę powiedzieć, co w mojej opinii jest mocno prawdopodobne, to wzrost zainteresowania, wzrost popularności parkietu NewConnect odbywający się w momencie, gdy parkiet główny giełdy papierów wartościowych zacznie sobie radzić znacząco, znacząco słabiej i jakaś jedna, dwie, trzy właśnie branże, gałęzie gospodarki mogą decydować o dynamicznym wzroście NewConnect Index. Czy tak będzie? Ciężko powiedzieć, czy tak jak tutaj spółki te z sektora covidowego mocno wyciągały indeks, nie tylko COVID, bo przecież spółki gamingowe też, też decydowały o mocnych wzrostach, przecież parkiet główny W I G dwadzieścia, M W I G czterdzieści, S W I G osiemdziesiąt tak mocno jak NewConnect Index w tym czasie popandemicznym, nazwijmy to, nie drożały, a NewConnect Index zyskiwał na wartości, no ale też tutaj czynnik spekulacyjny grał pierwsze, pierwsze skrzypce i tutaj też no, w zasadzie kilka, kilkanaście spółek decydowało o tym dynamicznym, dynamicznym ruchu wzrostowym. Co będzie w roku dwa tysiące dwudziestym drugim? Zobaczymy. Ja ze swojej strony bardzo Państwu dziękuję za obecność, za przesłuchanie tego materiału i składam najlepsze życzenia noworoczne, aby ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi był lepszy od poprzedniego. Czy będzie lepszy z punktu widzenia parkietu NewConnect? Ciężko powiedzieć, ale myślę, że jest na to szansa, bo jednak spadek dwudziestopięcioprocentowy w mojej opinii, no jest duża szansa, że dwa tysiące dwudziesty drugi jednak nawet jeżeli przyniesie spadek, to będzie to spadek mniejszy, a może, a może przyniesie jakieś realne odbicie i powrót do wzrostów małej giełdy, powrót do wzrostów na parkiecie NewConnect. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych programach.